Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Morcynek i zapraszam na pierwszy poradnik odnośnie tego, jak ja to robię, że sobie tak nagrywam. Co niektórzy używają Courseplay, a ja używam sobie dodatkowego pomocnika. A więc tak, teraz przyjdzie nam czas na zgrabianie trawy, więc wybieramy sobie jakiś ciągnik. Najpierw weźmiemy maszynę, do której sobie ogarniemy to wszystko. Zgrabiarki Samasz, 80 koni. Ok, kupujemy, nie ma problem. Teraz wybieramy ciągnik do 80 koni, żeby to wszystko szło jak się należy. Może jakiś polski Ursus sobie weźmiemy. No, o, tu mamy. Sobie weźmiemy na przykład takiego Zetora. Jeszcze sprawdzimy konfigurację. Żadnych błędów nie widać. Ile on ma? 115 koni. A starszy może być taki oryginalny. I teraz musimy się przenieść. O, odpalamy. I jedziemy tu. A jeszcze jedna taka sytuacja. Ciągniki, które na przykład nie mają z tyłu wejścia na wałek. Ten akurat chyba ma. Ma, dokładnie. To wam to nie będzie chodziło, ani maszyna wam nie będzie chodziła. Takie coś ode mnie dla was. Jest to w pewnym Zetorze, którego gdzieś miałem na jednej z serii, jak sobie grałem i niestety, no ale ciągnik nie chciał robić, maszyna nie chciała się odpalić, no bo wałek nie był w traktorze potrzebny, no nie miał w konfiguracjach ogólnie, o, tak wam to wytłumaczę. Sorry za to, że tak się jąkam albo coś, ale to jest mój pierwszy poradnik taki, pierwszy film z głosem, także mam nadzieję, że to tam pójdzie jakoś. I wybieramy tak AI Vehicle Extension, wybieramy sobie automatyczne sterowanie, wybieramy sobie odstęp, strona lewa, prawa nie lewa i naciskamy H. Będziesz jechał czy nie będziesz jechał? Będziesz jechał tak jak się należy? Jo, będzie jechał tak jak się chyba należy. Czy nie?
A mniej więcej widzicie, jest włączony <clears throat> i jedzie, robi. Tu mi się pali na dole, jak zauważycie na ekranie AI Vehicle Extension na zielono. Jak jest na zielono, znaczy, że jest wszystko w porządku i pracownik będzie jechał w tą i z powrotem bez żadnych problemów i nie muszę się martwić, że coś pójdzie nie tak, chyba że coś mu stanie na przeszkodzie czy coś, to wtedy się zatrzyma, rozłączy i to będzie wszystko. Nawet na mapie widać, że jest pracownik uruchomiony. Ale tak to widzicie, idzie wszystko bardzo ładnie. Mogę sobie włączyć podgląd. Szerokość robocza jest podana, strona lewa. Jakby był, na przykład jechał z tej strony w tamtą stronę, to wtedy ustawiacie na prawo, nie? Na prawo, tam z powrotem, odstęp i zobaczcie sami, że pracownik sam za chwilę podniesie maszynę, sam się zawróci. O, zobaczcie. Teraz się zrobi nawrotkę i będzie jechał dalej. Oczywiście nie w każdej pracy polowej takie coś można robić, no bo nie w każdej pracy polowej robią stamtąd, tam i z powrotem i podnoszą maszynę, robią odwrót i jadą dalej, a na końcu robią uwrocia. Na przykład ja przy koszeniu pszenicy czy coś, jak mam kombajn, to najpierw sobie wolę dwa razy objechać, albo włączyć po prostu, tak jak tu macie, tam i z powrotem, to zrobić mu, że jedzie najpierw w koło i jak zrobi dwa razy te uwrocia, te poprzeczniaki wszystkie, to wtedy puszczam go tam i z powrotem, daję mu odstęp i wtedy mogę sobie na przykład podjeżdżać traktorem bez problemu i kombajn sam sobie będzie jeździł i robił, jak widzicie, jest, za dużo nie ma zostawione, jedzie tak jak się należy, także nie ma żadnego problemu, a tak jak mówię, to jest pomocnik, lepszy pomocnik chyba jak ten, co był kiedyś, bo kiedyś to było ciężko ogarnąć pomocnika na takie coś, trzeba było trochę się pogłówkować i tak dalej, pomyśleć. A tu widzicie, dojeżdża sobie i za chwilę znowu będzie podnosił maszynę, zrobi nawrotkę i pojedzie z powrotem. I to będzie chyba ostatni przejazd nawet.
Jak widzicie, nie jest to do końca dopracowane, bo on podjeżdża, zatrzymuje się i tak dalej, ale mam pewność, że nie popełni mi tu żadnego błędu. Chyba że mówię, są gdzieś blisko drzewa albo coś, tak jak tu w tym przypadku. A nie, widzicie, zahamował przed i sobie będzie jechał za chwilę dalej. O, cyk. Łapie ścieżkę. Za chwilę o, zapaliło się na zielono i ciśnie z tym zatorek. I tu akurat nie mam problemu, że coś będzie nie tak, a ja w tym momencie akurat mogę sobie wysiąść z ciągnika, nagrywać jakieś ujęcia, jak to wszystko pracuje. Oczywiście wiadomo, jak gdzieś podejdę za blisko, to on powinien się chyba zatrzymać. No nie, nie zatrzymał się, ale do nagrywania to tam nie jest problem. Tak jak praca polowa, jeden ciągnik to jest ok. Gorzej by było chyba z dwoma maszynami albo z większą ilością kombajnów na polu, bo tego jeszcze akurat nie robiłem. Nie wiem, jakby to wyglądało. A tu widzicie, leci. I tak jak jest do końca pokos, to sobie będzie leciał, tylko będzie musiał łapać ścieżkę, tak jak ma zaznaczone. I nie ma problemu, że coś się tu popsuje. Jak dojedzie do końca, sam się wyłączy, jak nie będzie dalszego pola, tak jak w tym wypadku. A wtedy mogę sobie wsiąść do ciągnika, odpalić maszynę i zrobić tu te poprzeczniaki na dwa razy na przykład. Zależy, jaka jest duża maszyna. O, i on mi się złoży, pomocnik G zakończył pracę i dziękuję, do widzenia. Także taki byłby to mój pierwszy poradnik dla Was. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Oczywiście, jeżeli podobał Ci się poradnik, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, a nie pominiesz następnych odcinków, które będą wlatywały. I co? No, do usłyszenia, do zobaczenia i bawcie się dobrze. Cześć!